To jest jedna z tych rzeczy, których naprawdę nie rozumiem. Przed zamkiem był niedorzecznie trudny etap, a zamek okazał się w miarę prosty. To nie ma absolutnie żadnego sensu. Naprawdę. Ale wracając do tego, co powinniśmy zrobić. Wow! Właśnie umarłem, prawda? Nie? A. To jeszcze idę zobaczyć, co tam jest na górze, bo mogłem coś ominąć. Aha, czyli ominąłem absolutnie nic. Dobra. Opa. Okej. Aha. Okej, serio. Coś tu nie gra. Ile ja mam czasu? Czy to jest kolejny labirynt? Co tu jest? O! Ciekawe. Aha. Dobra. Co? A, to są drzwi. Wow. Um. Hmm. Okej. Zobaczmy. Opa. Ha. Wygląda mi to na taki dosyć klasyczny labirynt. A. O. Ciekawe. Hmm. Okej. No dobra. Czy ja już tu nie byłem? Eee. Ha. Jakie to miłe z waszej strony. Dobra. A teraz na poważnie. Od dół. Ten, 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 ten. Mam wrażenie, jakbym już kiedyś tu był. Tu są drzwi. Aha, dobra. Tutaj nie ma nic, do czego mogę dojść. Jeżeli dobrze pamiętam, F to będzie szesnaście, więc powinien mieć tysiąc sześćset sekund. Hmm. Dobra, tutaj nic nie było godnego uwagi.
Pytanie, jak po tej stronie. Hmm. Gdyby on dostał muszlę, to z pewnością coś by z nią zrobił. Hmm. Tylko pytanie, jak on miałby dostać muszlę. Ha. Okej, tu nie wejdę. Więc muszę iść tędy. A co stanie, jeżeli spróbuję przejść tędy? Ha. Aha, czyli tu nie ma absolutnie nic godnego mojej uwagi. Eee, momencik. E, dobra. Czyli co mogę tu zrobić? Póki co absolutnie nic, ale to już zupełnie inna sprawa. Już na pewno mogę przebiec tędy. Bo tędy się nie da przejść, prawda? Wiecie co, widziałem już naprawdę idiotyczne rzeczy. Więc wcale by mnie nie zdziwiła kolejna takowa. A gdyby tak przejść tędy. Hmm. A! To takie sprytne. Hmm. Ciekawe, nie powiem. Nie spodziewałem się tego, szczerze mówiąc. Okej, czy na chwilę obecną mi to cokolwiek daje? To jest moje pytanie. Hmm. Tutaj gdzieś były drzwi bodajże. Tutaj jest gwiazdka. Dobra, tam i tak by mi przejść nic nie dało. Więc możemy iść dalej. Hmm. Dobra, teraz muszę sprawdzić, czy tam coś jest. Ja tylko... To było idiotyczne. Eee, tak to miało być. O. Przejdę sobie tędy i zobaczę, co tu jest. A. Czyli nie dobrze mogłem tu dojść chyba... Nie, tu nie mogłem dojść. Dobra. Opa. Nie doskoczę. Hmm. Op. Tak. No to jeszcze raz. Doskoczyć? Nie. Nie, to nie.
A. Co to diabła ma być? Hmm. Okej. O cholera. Okej, koncert dubstepu chyba się skończył. <clears throat> To było idiotyczne. <clears throat> Tak nawiasem mówiąc. Bo tutaj przejście z dużym Mariem daje mi absolutnie nic. Z tego co widzę. No tak, tutaj przejście dużym Mariem daje mi absolutnie nic, więc jeśli już, to muszę iść tędy. Dobra. I teraz pytanie, którędy? Tędy nawet nie mogę. Tu nie skoczę. Jedyne co mi zostało to ta rura, w której jeszcze nie byłem. Um, wy chyba sobie ze mnie żartujecie. Wow, czuję się tak oszukany. Okej, zaczyna się plątać. A to jest coś, za czym nie przepadam. Hmm. Epa, nie? Szkoda. Tutaj też większego wyboru nie ma. Znaczy niby jest. Świetnie. A! Gdyby jeszcze dało się coś z tym zrobić. Hmm. Okej. Czyli po raz kolejny to mi nie daje absolutnie nic. Oh, what the actual fuck? Opa, tu nic nie ma, tu nic nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nic, nigdzie. Nie szkoda.
A, nie mam pojęcia co teraz. Naprawdę. Najzwyczajniej w świecie nie mam zielonego pojęcia. Tu drzwi nie ma. Hmm. Tu też nie chyba. Przynajmniej nie widzę żadnych. E. Tam też się raczej wskoczyć nie da. Podkreślam raczej. Bo już różne cuda na tej ziemi widywałem. Włącznie z takimi skokami będącymi wykonalnymi. Więc dla świętego spokoju jeszcze spróbuję z raz czy dwa. Z raz czy z dwa. Za wcześnie. O! Patrzaj go! Tam jest niewidzialny bloczek, czyli ścieżka. I co mi ta gwiazdka daje? Absolutnie nic. Biorąc pod uwagę, co tu jest? Dosłownie nic. Yeah. Tymczasem tutaj, jeżeli przejdę, to jest tylko to. Względnie drzwi, po przejściu których też nie mogę nic zrobić. Dlatego muszę tutaj spaść. Tu nic nie ma. Tu też nic nie ma. Ha, gdyby udało mi się go jakoś zdjąć na dół, byłoby ok, ale... Tak to nie ma o czym gadać. Raczej. No spójrzcie, tutaj nic nie ma. Wait! Okej, serio, co? Gdyby tam mi się udało dojść z tą gwiazdką. Tak, z tą gwiazdką. Ha. Moment. Okej, zaczynamy to od nowa. Bo nie mam zielonego pojęcia, co dalej. Teraz tak. E, tutaj były gdzieś drzwi. Właśnie. I tu też mogę iść tędy, teoretycznie. Tu jest muszla i tu jest to przejście, do którego wcześniej nie, nie wiedziałem jak przejść. W którym nic nie ma. E, czyli mogę sprawdzić, co jest tu.
Yoshi. Cholerny Yoshi. To było idiotyczne. E, om nom nom. Teraz tak wydaje mi się, że powinienem iść tędy. Jeżeli dobrze mi się wydaje, to powinienem Yoshiego nakarmić tym one-upem. Znaczy three-upem w tym wypadku. O, dobra. Nie opowiedzcie mi, że jego się nie da tym nakarmić. Yoshi, czemu tego nie jesz? Yoshi, czemu chcesz zginąć? Po raz kolejny. Okej, czyli ty tego nie jesz. Tyle mi wystarczy na razie wiedzieć. Eee, czyli tak, three-up jest mi w tym momencie niepotrzebny. Eee, w takim razie jest jedno miejsce, w którym mogę iść sensownie. Znaczy z tego co widzę, to są właściwie dwa. A gdyby tak go nakarmić gwiazdką? Właśnie. Gdyby jeszcze mi tylko tam nie uciekał. No widzicie. Od razu lepiej. No zakładam, że jest ok. No widzicie, tędy już Yoshi może przejść. Eee, teraz pytanie, czy ten, czy tutaj da się wskoczyć. Bez Yoshiego się dało. Czy z Yoshim się da? Z tego co mogą być z tym problemy. Chociaż chyba nie jest to niewykonalne. Jak już mówiłem. Okej. Teraz tak. E, nie jestem pewien, czy chciałem to robić. Wydaje mi się, że jedyne, co chciałem zrobić z tym P-Switchem, to go zjeść. Hmm. Czy tak zjedzony P-Switch zostanie u Yoshiego? Nie. To trochę przykro. Ale tu już byłem. Hmm. O, dobra. Czyli przyjście tu też mi się absolutnie nie opłacało. A gdybym tak spróbował zrobić rewinda o piętnaście tysięcy kilometrów wcześniej.
Ha. What do? Hmm. A gdyby tak się okazało, że ten Yoshi nie jest nam zupełnie do niczego potrzebny. Tylko wystarczy nam P-Switch. Hmm. Też może to być jakaś metoda. Z P-Switchem możemy iść, gdzie nam się żywnie podoba, nie to co z Yoshim. Więc to miało nawet odrobinę sensu. E, teraz tak. Spróbujmy wejść tu. <clears throat> I gdzie wylądujemy? O, widzicie. Tylko się uda. Wow, to było głupie. Ja was widzę. To nie jest tak, że one są zupełnie niewidoczne. Wbrew pozorom. Okej. Jaj. Poszło lepiej niż się spodziewałem. Aczkolwiek łamigłówka jest dosyć ciężka, muszę przyznać. Tak do zgryzienia na pierwszy rzut oka. Hmm. Kolejny etap. Ciekawe, ile ich jeszcze zostało.